Bracia Paul zostali złapani na oszustwie. Fani twierdzą, że ich walki są ustawione, a wszystko przez nagranie, które ma być niepodważalnym dowodem. W trzeciej rundzie starcia z Mayweatherem widać moment, gdy Floyd trafia Logana potężnym lewym sierpowym. Paul chwieje się, wygląda na zamroczonego i wtedy Floyd podtrzymuje go łokciem, jakby nie chciał dopuścić do knockdownu, a po zakończeniu rundy Logan powiedział do Mayweathera: Ale to jeszcze nic. Pod koniec szóstej rundy pojawia się druga dziwna sytuacja. Mayweather znów trafia czystym ciosem. Logan opada jak szmaciana lalka, a Floyd znów go łapie i trzyma, chcąc ukryć knockout. Tak jakby ten nie był częścią umowy. Według teorii Logan miał przetrwać wszystkie 8 rund, ani jednej mniej. I tu pojawia się pytanie, jeśli to naprawdę były ustawki, czy bracia Paul powinni zostać zbanowani z boksu?